Myślę, moi kochani, że słowo razem najbardziej odpowiada określeniu charakteru tego dzisiejszego wieczoru. Razem z Bogiem, który właśnie się narodził, i razem z tymi, z którymi żyjemy na co dzień. Istnieje taki dzwon, któremu na imię Boże Narodzenie. Bije on w jedną jedyną noc roku. Jeśli się dobrze w niego wsłuchać, usłyszymy bicie własnego serca. Ono dzisiaj bije jak dzwon. Bije tylko dzisiejszej nocy. Moje serce też. Umiłowany księże kardynale, witam eminencję z największym szacunkiem, najpokorniej i najszczerzej. I dziękuję, że jesteśmy razem i przy swoim, i ze swoim pasterzem.
Bracia i siostry, umiłowani parafianie parafii Matki Bożej Różańcowej w Piasecznie, jeszcze kilka godzin temu siedzieliśmy wszyscy przy wigilijnych stołach. Modliliśmy się razem w rodzinie. Może jest to jeden z tych niewielu dni w ciągu roku, kiedy to robimy razem. Śpiewaliśmy kolędy, braliśmy do ręki opłatek, wyrażaliśmy sobie w ten sposób, dzieląc się nim, naszą miłość wzajemną. Padały być może słowa przepraszam.
Padały słowa przebaczę, bo bez tych słów niemożliwe jest prawdziwe pojednanie ludzi między sobą. W ten sposób, w ten jeden niepowtarzalny wigilijny wieczór przygotowywaliśmy się do przeżywania radosnych świąt Bożego Narodzenia. Teraz przyszliśmy do innego stołu. Stołu, który jest ołtarzem Jezusa Chrystusa. Ołtarzem, na którym On uobecnia swoją zbawczą ofiarę. Ołtarzem, na którym dziś mamy przeżyć prawdziwe Boże Narodzenie. Przyjście Jezusa Chrystusa do nas, dla naszego zbawienia.
Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Książę pokoju.
Słyszeliśmy słowa, którymi święty Łukasz kończył opowiadanie o Bożym Narodzeniu.
Wielkie będzie Jego panowanie.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. To zakończenie dzisiejszej Ewangelii przypominamy sobie w każdej mszy świętej, nie tylko w święta Bożego Narodzenia, kiedy mówimy i śpiewamy hymn Chwała na wysokości Bogu i ciągle na nowo przeżywamy związek, jaki istnieje między pokojem, którego każdy z nas pragnie, którego każdy z nas oczekuje, a chwałą, którą oddajemy Bogu. Pokój, który chcemy i pragniemy dla siebie i dla innych, pokój, który pragniemy budować w naszym otoczeniu, jest uwarunkowany chwałą, którą oddajemy Bogu. To przecież Chrystus powiedział: przynoszę wam pokój taki, jakiego świat dać nie może. Dlatego przeżywamy święta Bożego Narodzenia jako święta wielkiej tajemnicy zbliżenia się Boga do człowieka, tajemnicy wcielenia. Bóg stał się jednym z nas. Bóg się pozwolił ograniczyć, przyjął granice człowieczeństwa. W swojej pokorze dla miłości do człowieka ogołocił samego siebie, stawszy się jednym z nas. To jest wielka tajemnica miłości Boga, który przychodzi do człowieka, przychodzi nieustannie. To jest wielka tajemnica Bożego pokoju, który Bóg przynosi człowiekowi na tym świecie. Przeżywamy te święta, które nam mówią o tym, że spełniła się obietnica proroka Izajasza.
Spełniły się słowa o świetle, które przyszło na ten świat. Świetle, które rozświetliło ciemności grzechu. Bóg stał się jednym z nas. Chrystus narodził się w Betlejem. Syn został nam dany. Boży Syn został dany człowiekowi. Ukazała się łaska Boga. Narodził się z dziewicy Maryi Jezus. Stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. Dlatego w perspektywie liturgii, którą przeżywamy dzisiaj, przeżywamy tajemnicę wcielenia w łączności z tajemnicą odkupienia, z ofiarą Jezusa Chrystusa. Bo tak przeżywamy te święta w liturgii Kościoła, w której dzisiaj uczestniczymy, sprawując Eucharystię. Bracia i siostry, chciałbym, żebyśmy przez moment w ten dzisiejszy wieczór i noc rozważyli tę wielką miłość Boga do nas i rozważyli ten wielki pokój, który przynosi Chrystus, a który jest wielkim naszym pragnieniem. To przyjście Jezusa Chrystusa do nas jest wyrazem Jego wielkiej miłości, wielkiej miłości Boga do każdego z nas i domaga się z naszej strony odpowiedzi. Ta miłość, która przychodzi z góry, domaga się odpowiedzi od człowieka, który nie tylko zapewnia, ale prawdziwie kocha Boga, swojego Stwórcę i Pana. Ale ta miłość, która przychodzi z góry, wymaga od nas także miłości tej ludzkiej i międzyludzkiej, tej poziomej między ludźmi. Zwróćmy uwagę, że ta miłość Boga do nas, miłość człowieka do człowieka, która jest konsekwencją wcielenia. Bo skoro Bóg stał się jednym z nas, skoro stał się człowiekiem i skoro zamieszkał w naszym sercu, to mieszka we mnie i w tobie i w każdym człowieku. A zatem idąc do drugiego człowieka z miłością, służymy samemu Chrystusowi. Wszystko, coście uczynili jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. I zwróćmy także uwagę na to, że ta miłość Boga do człowieka i miłość człowieka do człowieka, ten wymiar pionowy i poziomy tworzą krzyż. Nieprzypadkowo. Dlatego, że ten krzyż to skrzyżowanie miłości do Boga i do ludzi.
Jest wyrazem tego i uczy nas, że źródłem miłości jest Chrystusowy krzyż, na którym oddał swoje życie za nas. Ale krzyż, który tworzy miłość Boga do człowieka i miłość człowieka do człowieka, mówi nam także, że miłość musi kosztować. Prawdziwa miłość, tak jak o niej mówi święty Paweł w liście do Koryntian, jest miłością, która jest pełna ofiary, łaskawa, cierpliwa, nie zazdrości, pełna poświęcenia. Prawdziwa miłość Boga do człowieka kosztowała Chrystusa jego mękę na krzyżu. Prawdziwa miłość człowieka do człowieka także musi być miłością ofiarną, taką jaką jest miłość Chrystusa do nas. Musi kosztować. Miłość małżeńska, miłość w rodzinie. Małżeństwo jest tak wielką i tak świętą sprawą i tak nadającą ludzkiemu życiu sens i celem tego życia jest, że dla tej wartości warto się poświęcić, warto życie dać. I wy, drodzy małżonkowie, wiecie to najlepiej, że bez prawdziwej miłości, która jest ofiarna, gotowa do poświęceń, gotowa do trudu, który daje prawdziwą radość, nie ma udanego małżeństwa i udanej rodziny. Nie ma otwartości na kolejne dziecko. Nie ma poświęcenia czasu na to, by być razem z dzieckiem, by dawać mu siebie samego wtedy, kiedy jest mały i wtedy, kiedy przysparza większe trudności, ale taka jest natura miłości w rodzinie i w małżeństwie. Miłości ofiarnej, pełnej poświęcenia, bracia i siostry, wymaga także nasza miłość wobec tych wszystkich ludzi, których spotykamy na co dzień. I miłości ofiarnej, trudu, poświęcenia wymaga także miłość do tej wielkiej wartości, jaką jest ojczyzna Polska. Wszyscy, którzy się czują Polakami, muszą wiedzieć i uświadomić sobie, że miłość do ojczyzny, która jest wielką wartością dla każdego z nas, musi kosztować. Musi kosztować każdego człowieka, który ojczyznę naszą buduje i wspiera swoją pracą, swoim poświęceniem, swoją ofiarą, swoją radością, a czasem swoim smutkiem. Musi kosztować wszystkich tych, których stanowimy odpowiedzialnymi za dobro naszej ojczyzny. Musi kosztować wszystkich, którzy państwem kierują, wszystkich, którzy się o Polskę troszczą.
Patriotyzm, miłość do ojczyzny, tak jak miłość każda, jest miłością gotową do poświęcenia. I wreszcie, bracia i siostry, pokój. Wszyscy jesteśmy pokoju prawdziwego spragnieni. Wszyscy wiemy, że pokoju się nie da zbudować w sobie, w środowisku rodziny, w środowisku pracy. Pokoju się nie da zbudować między narodami bez prawdy i bez sprawiedliwości. Wiele razy ludzie podejmują trud, w cudzysłowie trud, budowania pokoju na różnych półprawdach. Nie mówią sobie prawdy do końca, żeby nie burzyć pokoju w rodzinie, pokoju w miejscu swojej pracy. A to nie jest pokój, to jest tak zwany święty spokój. Prawdziwy pokój musi być budowany na prawdzie, którą jest Chrystus. To dlatego Jezus mówi nam: pokój mój wam daję nie tak, jak świat daje. I pokój musi być budowany na sprawiedliwości wobec drugiego człowieka, na oddaniu każdemu, co się mu słusznie należy, na wykluczeniu ze swojego życia wszelkiego egoizmu i pazerności, która najpierw burzy pokój w nas, a potem burzy pokój wokół nas. Wspominam o tym pokoju w tym roku w sposób wyjątkowy i szczególny, bo zawsze jesteśmy spragnieni i dlatego tak czekamy na te święta, zagonieni, zabiegani, nie mający na wiele rzeczy czasu w ciągu roku, sami sobie zabierający nieraz ten czas, czekamy na te święta prawdziwego pokoju, którego świat dać nie może. I przeżywamy tę refleksję i to wyciszenie i ten Boży pokój przy stole wigilijnym i w kościele w czasie świąt Bożego Narodzenia. Ale trzeba, żebyśmy go przeżywali zawsze. Jest to ważne w tym roku także dlatego, że kiedy śpiewamy chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, którym sobie znalazł upodobanie, to mamy na myśli także ten niepokój wielki, którego nie przeżywaliśmy od wielu dziesiątków lat. Kto z nas mógł przypuszczać, że blisko nas pokój jest zagrożony, giną ludzie na Ukrainie. Trzeba nam dzisiaj myśleć w te święta Bożego Narodzenia o tych wszystkich, którzy giną w różnych miejscach świata z powodu braku pokoju, a także stają się męczennikami z powodu niepokoju wojny religijnej i na Bliskim Wschodzie, i w wielu miejscach współczesnego świata.
Dlatego dziś w te święta potrzeba nam wielkiej modlitwy o Boży pokój, który jest potrzebny i każdemu z nas, i który jest potrzebny ludom i narodom, żeby te święta Bożego Narodzenia skruszyły ludzkie serca, pozwoliły wykorzenić z siebie nieprawdę, niesprawiedliwość, to wszystko, co burzy ludzki pokój, pokój, który daje Bóg, bo tylko ten pokój może być prawdziwym i głębokim pokojem, którego pragniemy i oczekujemy. Bracia i siostry, w tym roku kończę tym ważnym wątkiem, nie zapomnijmy też o wielkiej potrzebie modlitwy za rodziny, wszystkie rodziny. Kościół przeżywa w tym czasie dwa synody rodziny, chcąc podkreślić w ten sposób, jak ważna jest rodzina, jak święta powinna być rodzina, jak otwarta na Boga i na ludzi powinna być rodzina. A zarazem chcę podkreślić także i to, że nie ma oczy zamkniętych, tylko widzi, jak rodzina przeżywa dzisiaj swoje trudności, zarówno w swojej nierozerwalności, jak i w swojej otwarciu na życie ludzkie i w wielu innych wymiarach. Potrzeba nam dzisiaj wielkiego świadectwa wielkich i wspaniałych rodzin, które są przecież między nami. Wy nimi jesteście. Świadectwa tego, że warto, świadectwa tego, że można żyć w pięknym małżeństwie, pięknej rodzinie, ale warto wtedy, kiedy u podstaw tej rodziny leży ta wielka miłość, którą Bóg nas umiłował, ta wielka miłość, która jest rozlana w naszych sercach, ta wielka miłość, która jest pełna pokory i poświęcenia, która szuka tych najwyższych wartości, dla których Pan Bóg stworzył człowieka i powierzył mu to wielkie zadanie życia w rodzinie, mówiąc: rośnijcie i rozmnażajcie się. Życzę Wam, drodzy bracia i siostry, wielkich, wspaniałych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam tego błogosławionego, świętego czasu, kiedy Bóg przychodzi. Przychodzi i rodzi się w naszym sercu. Za chwilę narodzi się w Komunii Świętej, którą przyjmiemy w czasie tej Eucharystii. Życzę Wam błogosławionego czasu przeżywania tego okresu bożonarodzeniowego i całego przyszłego roku.
Niech dobry Bóg, niech narodzony w Betlejem Chrystus będzie źródłem i waszej miłości, i waszego pokoju. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,